Fort 50 Prokocim to typowy fort artyleryjski, którego głównym zadaniem była obrona traktatu lwowskiego, a także ważnej linii kolejowej. Razem z sąsiednimi fortami w grudniu 1914 roku brał udział w zakończonych zwycięstwem walkach z Rosjanami w obronie Krakowa. W okresie międzywojennym służył jako magazyn wojskowy, a później cywilny. W latach 70. XX wieku Fort Prokocim przejęła na użytkowanie Akademia Medyczna w Krakowie, jednak nigdy go nie zagospodarowano. Aktualnie fort przejęła przyroda. Do obrony bliskiej przed bezpośrednim atakiem piechoty wroga służyła głęboka fosa, która otaczała cały fort. Fosy broniły także trzy kaponiery, jedna centralna podwójna i dwie pojedyncze, najbardziej wysunięte na lewo i prawo. Długa, prosta poterna prowadzi do kaponiery czołowej, natomiast ze schronów znajdujących się na krańcach fortu prowadzą poterny do kaponier barkowych. Każda z kaponier posiadała dodatkowe wejście, z której piechota mogła przeprowadzić atak na wypadek, gdyby wróg dostał się do fosy. Pojawił się pomysł na przywrócenie fortowi drugiego życia. Krakowska studentka pani Karolina Zięba przygotowała całościowy projekt odnowy budynku. Plany zakładają utworzenie muzeum, kawiarni, wieży widokowej, a także uporządkowanie zielonych terenów otaczających umocnienia. Jedynym problemem, jaki stoi na drodze do odnowy tego fortu, są oczywiście kwestie finansowe. Miejmy nadzieję, że jednak plan uda się zrealizować, a Fort 50 Prokocim stanie się miejscem, atrakcją dla turystów i miłośników fortyfikacji.